Baby, you can get on my boat and make it rock.
Pływamy na supie w zasadzie rok, rok i trochę.
Na desce pływam od 6 lat.
Na desce pływam od 3 lat.
Od 5 lat pływam na desce SUP.
I kocham pływać na desce, ponieważ uwielbiam gwiazdorzyć.
Pływamy, bo po prostu lubimy.
Pływam na desce, dlatego że to fajny sposób na spędzanie wolnego czasu.
Deska SUP pomogła mi wyleczyć się z wielu moich problemów w codzienności.
To właśnie dzięki supom się poznaliśmy. Ja go wciągnęłam w bieganie, a on mnie właśnie w pływanie. I tak się zaczynają nieraz bardzo fajne przygody.
Bardzo fajne.
Kochani, jak widzieliście, ile desek, tyle historii, tyle historii, ile desek. Natomiast za każdą deską stoi człowiek. Za deskami Bass stoimy my. Robimy to, bo to kochamy i robimy to dla Was.
Marka Bass ma już 7 lat. Deski SUP robimy po to, byście Wy mogli przeżywać swoje historie. Ale to Wy piszecie naszą historię, historię marki Bass.